Wchodzimy.
A tu jest wejście do bloku z drugiej strony.
Wchodzimy.
Ty, a może to jest... Ale jaja. No wchodzimy. Proszę Państwa, a teraz wchodzimy do bloku.
Mamo, wchodzimy. Ktoś tu mieszka?
Ty, ale to jest zwykła klatka taka. To nie jest to, co w filmie było, ta duża, wielka klatka. Patrz, to jest zwykła klatka. No mieszkania to są normalnie. Dobra, chodź, idziemy. Ty, tu jest zwykła klatka. Ja nie wiem, gdzie to musiało być kręcone gdzie indziej. Z tą dużą klatką.
Idziemy.
No to jest w ogóle co innego. To może jeszcze w innym bloku kręcili.
Pewnie tutaj nie. Może to jest ten, ale zamknięty. I gówno z tego. Nie wiem.